Bezcenne bagienne siedliska i lasy znikają pod budowę autostrady. Ludzie z okolic Zachojniaka protestują, bo gdyby trasę nieco przesunąć, udałoby się ocalić ten uroczy zakątek. W pikiecie wzięło udział kilkadziesiąt osób. Teraz mieszkańcy czekają na odpowiedź z Ministerstwa Środowiska. Więcej na ten temat przeczytacie w artykule Zbigniewa Juśkiewicza. Druga edycja Łukowskiego Budżetu Obywatelskiego kończy się niemałą sensacją. Projekt, który zdobył najwięcej głosów mieszkańców, najprawdopodobniej nie zostanie zrealizowany. Chodzi o renowację boiska Górka. Okazało się, że wykonawca oczekuje za nią prawie trzy razy więcej niż pierwotnie zakładano. Zaczęły pojawiać się głosy, iż winę za to ponosi magistrat, bo powinien odrzucić wniosek jako źle skalkulowany. Sprawie przyjrzał się bliżej Bartosz Szumowski. W Sarnakach zamiast ratować zabytkowy kościółek, ksiądz chciał go wykreślić z rejestru zabytków. Za niewykonanie zaleceń konserwatora związanych z dbaniem o stan budynku, proboszcz został karany karą administracyjną w wysokości tysiąca złotych. Więcej na ten temat przeczytacie w artykule